Witam Was dzisiaj serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z książką Neville'a Goddarda Sekretem jest czucie. Trochę o Neville'u. Żył w ubiegłym wieku, na początku ubiegłego stulecia. Sama ta książka została wydana w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, także ma już trochę lat. Neville urodził się na Barbadosie, stamtąd przeprowadził się do Stanów Zjednoczonych, miał dziewięcioro rodzeństwa, także rodzina była liczna. Natomiast w momencie, jak przeprowadził się do Stanów Zjednoczonych, to na początku no, nie był zbyt zamożny. I dorastając, tak próbując różnych rzeczy w swoim życiu, trafił na jednego z mentorów, który go pokierował, w jaki sposób pracować tutaj z podświadomością, w jaki sposób można sprawiać, że to, co chcesz, to, o czym marzysz, staje się możliwe. Jego pierwsza przygoda z takim manifestowaniem, tworzeniem rzeczywistości polegała na tym, że miał silne pragnienie spędzić święta na Barbadosie, w rodzinnym domu. Niestety nie mógł sobie pozwolić na ówczesną podróż statkiem. I co on takiego zrobił? Kładąc się spać w tym momencie, kiedy nasze fale mózgowe zwalniają, kiedy możemy łatwo dostać się pod, do podświadomości, zaczął sobie wyobrażać, jak spędza te święta właśnie ze swoją rodziną. Nawet czuł, że jest w tym łóżku, w którym będzie spał u swojej rodziny, odczuwał wszystkie elementy tego domu, wyobrażał sobie, że chodzi właśnie po tym domu i rozmawia z członkami swojej rodziny i spędza ten magiczny, świąteczny czas. I z tą wizualizacją pracował długo, dosyć długo to właśnie wizualizował, odczuwał. I to marzenie jego się spełniło. Oczywiście nie wiedział on, w jaki sposób to się może spełnić, bo przecież nie miał pieniędzy na tę podróż. Natomiast co się wydarzyło? Otrzymał zaproszenie od swojego brata właśnie na te święta, zaproszenie do domu rodzinnego, wraz z tym zaproszeniem bilet na statek. I dzięki temu spędził te święta w swoim rodzinnym domu. I tak zaczęła się jego przygoda z rozwojem osobistym, z analizowaniem tego, w jaki sposób nasza podświadomość, nasz sposób myślenia, nasza wiara, nasze zaufanie ma wpływ na to, w jaki sposób kształtuje się nasza rzeczywistość. I właśnie jedną z jego książek jest Sekretem jest czucie, której fragment chciałabym Wam dzisiaj przeczytać. I myślę, że to jest taki, no, najważniejsza rzecz, która mi dosyć wiele pokazała właśnie w kształtowaniu swojego życia i w tym, że wszystko jest możliwe, począwszy od realizowania własnych celów zawodowych do tworzenia życia rodzinnego poprzez nawet uzdrawianie się i zyskanie zdrowia. Um, I w tej książce Sekretem jest czucie jest mowa o tym, że oprócz tego, że czegoś chcemy, mamy jakąś intencję, mamy jakieś marzenie, ważne jest, aby to odczuwać, tak? Czyli nie tylko chcę pojechać na wakacje na przykład do Londynu, Tylko co zrobić, żeby przybliżyć do siebie ten Londyn? Co zrobić? Mianowicie myśleć o tym, że my jesteśmy w tym Londynie, chodzimy uliczkami, śpimy w jakimś hotelu wymarzonym, który sobie wybraliśmy. To wszystko, jak zaczniemy sobie wizualizować, a wizualizować dzisiaj łatwo, bo przecież można w internecie wyszukać zdjęcia, czy nawet przejść mapą trzy D i poczuć faktycznie, jak jesteśmy w tym mieście. Trochę pracy trzeba wykonać, ale łatwo sobie można zapełnić to uczucie tego spełnionego życzenia. Jeśli w taki sposób zaczniemy odczuwać, to te nasze marzenia mogą stać się rzeczywistością. Więc dlatego tym sekretem jest czucie, więc nie chodzi tylko o to, że wiemy, czego chcemy, to już jest dużym sukcesem i dużym plusem, ale że jesteśmy w stanie to poczuć. I przeczytam Wam fragment. Fragment pochodzący z rozdziału Sen, który mówi o tym właśnie, że ten czas tuż przed snem jest kluczowy dlatego, żeby przeniknąć do naszej podświadomości. Nieświadomość snu jest normalnym stanem podświadomości, ponieważ wszystko pochodzi z Twojego wnętrza i Twoja koncepcja siebie określa to, co Cię spotyka. To zawsze zanim pójdziesz spać, powinieneś czuć spełnienie swojego życzenia. Nigdy nie wyciągasz z głębi siebie tego, czego chcesz. Zawsze wyciągasz to, czym jesteś, a jesteś tym, czym czujesz, że jesteś. Tak samo jak inni są takimi, jakimi naprawdę czują, że są. By życzenie zostało spełnione, musi zostać ono przekształcone w uczucie bycia, posiadania bądź doświadczania pożądanego stanu. Jest to realizowane poprzez przyjęcie uczucia spełnionego życzenia. Uczucie, które przychodzi w odpowiedzi na pytanie, jak bym się czuł, gdyby moje pragnienie się spełniło, jest uczuciem, które powinno zmonopolizować i ustabilizować Twoją uwagę w czasie, gdy zapadasz w sen. Zanim zaśniesz, musisz w swojej świadomości być osobą, którą chcesz być lub posiadać to, co chcesz posiadać. Gdy człowiek już zaśnie, nie ma wolności wyboru. Cały jego sen jest zdominowany przez jego ostatnią świadomą koncepcję siebie. Wynika z tego, że człowiek zawsze zanim pójdzie spać, powinien odczuwać uczucie spełnienia i satysfakcji. Z wdzięcznością i śpiewem przystąpmy przed jego oblicze. Wstępujcie w jego bramy z wdzięcznością, z uwielbieniem w jego przedsionki. E, tutaj fragment z Pisma Świętego. Twój nastrój przed snem określa twój stan świadomości wtedy, gdy wchodzisz w objęcia twojej wiecznej, ukochanej podświadomości. Ona widzi cię dokładnie takim, jakim czujesz, że jesteś. Jeśli przygotowując się do snu przyjmiesz i utrzymasz świadomość sukcesu poprzez uczucie jestem człowiekiem sukcesu, będziesz musiał go odnieść. Połóż się płasko na plecach z głową w jednej płaszczyźnie z resztą ciała. Poczuj się tak, jakbyś był w posiadaniu tego, co sobie życzysz i spokojnie, będąc zrelaksowany, zapadnij w nieświadomy sen. E, więc słuchajcie, jeśli z czymś się mierzycie teraz, Albo na przykład chcecie, żeby jutro coś się Was spotkało, przebiegło po Waszej myśli, to wykorzystajcie to narzędzie wizualizacji. To jest wiedza, która płynie z książki i z doświadczeń Neville'a, natomiast bardzo dużo o tym Joe Dispenza pisze w swoich badaniach, w swoich książkach. To jest przebadane, tak, że ten nasz umysł to nie tylko świadomość, to jest podświadomość, którą my programujemy i która definiuje to, w jaki sposób my się zachowamy, co nas spotka danego dnia. I sekretem jest to, żeby zrealizować te, te nasze cele, po pierwsze mieć jasno określony cel, mieć konkretną wizję tego, co chcemy, żeby nas spotkało, czyli nie tylko chcę być bogaty na przykład, czy, czy chcę być w szczęśliwym związku, tylko konkretnie jak to ma wyglądać, co oznacza, że dla nas jest szczęśliwy związek, co oznacza dla nas bogactwo. Im większa, taka bardziej klarowna ta wizja, tym lepiej. Po drugie, właśnie sekretem jest czucie, czyli ważne jest to, że nie tylko na poziomie świadomym coś chcemy, ale my czujemy, że już jesteśmy tą osobą, która ten cel zrealizowała. I trzeci krok to koncepcja siebie. Jeśli nasza koncepcja siebie jest sprzeczna z tym, co chcemy osiągnąć, co my zaszczepiamy do podświadomości, co wizualizujemy nawet, to to się też nie wydarzy. Także to są takie trzy filary realizowania skutecznego celów, manifestowania, zwał jak zwał, natomiast działania i osiągania tego, co chcemy z łatwością, lekkością. Także określ, czego chcesz, tak napisz sobie, co jest twoim celem na jutro, na najbliższe dni. Zaśnij z taką wizją, że ten cel został zrealizowany. Czuj się jak osoba, która już ten cel zrealizowała, to już jakby jest odhaczone na liście, już mam to zrealizowane i poczuj się jak osoba z twojego celu. I czekaj na jego pojawienie się w twojej rzeczywistości. Taki sposób myślenia, taki mindset sprawia, że naprawdę działa nam się łatwiej, lepiej, sprawniej i sukces też przychodzi z większą łatwością. Wspaniałego dnia dla Was. Dziękuję.